Inżynier automatyzacji testów, Test Automation Engineer. Pytanie dwudzieste dziewiąte. To jest pytanie za dwa punkty scenariuszowe, więc zaczniemy od czytania pytania właściwego. I tu pytanie właściwe jest, o, tu się schowało na drugiej stronie. Biorąc pod uwagę powyższe informacje, który z poniższych czynników może być największym problemem utrudniającym zautomatyzowanie testów? Czyli będziemy wyszukiwali problemów zgodnie ze scenariuszem. To wracamy do scenariusza. Zlecono Ci zaimplementowanie mechanizmu automatyzacji testów w odniesieniu do systemu, który jest eksploatowany od dwóch lat. Eksploatowany, czyli już jest na produkcji, ok. System jest stosunkowo stabilny, bardzo dobrze, a aktualizacje są dokonywane raz na kwartał. No to stosunkowo rzadko. Niezwykle ważną kwestią jest jakość tworzonego oprogramowania. Bardzo dobrze, czyli pewnie tam jakaś regresja musi być robiona, żeby nie wpuścić czegoś na produkcję nie wiadomo jakiego. Organizacja od wielu lat stosuje model V. Aha, czyli model waterfallowy, gdzie rzeczy idą jedne po drugim. Powinno być miejsce na regresję. Jakość wydawanych kwartalnie wersji oprogramowania jest wysoka, ale istnieją obawy, że testowanie regresji staje się zbyt czasochłonne i nieopłacalne. Ok. A do tego hamuje powstawanie nowych funkcji, czyli prawdopodobnie robią regresję ręczną. Twoim zdaniem z implementacją wiąże się kilka wyzwań, a największym z nich jest tworzenie i utrzymywanie danych testowych, czyli tutaj mamy problem, problem z danymi testowymi. Jeszcze jedna uwaga. Zaczyna się, scenariusz zaczyna się od zaimplementowanie. Zaimplementowanie po angielsku jest implement i prawdopodobnie w oryginalnej wersji angielskiej tego pytania jest implement, czyli wcielić w życie, czyli my wdrażamy, czy produkujemy i wcielamy, wdrażamy automatyzację testów. Więc tu nie chodzi o implementację jako napisanie skryptów testowych, ale o pełny proces od wymyślenia, zaprojektowania przez stworzenie frameworka i stworzenie skryptów testowych. Więc to jest to ryzyko, czy problemy z implementacją, właśnie to, to wyzwanie, tak? Wyzwaniem da-, jest, są dane testowe, jaki jest problem z danymi testowymi. O ile środowiska testowe są stabilne i kontrolowane, super, o tyle dane testowe bywają często odświeżane z użyciem danych ze środowiska produkcyjnego, co utrudnia tworzenie utrzymywalnych mechanizmów automatyzacji testów. Tak, gdybyśmy mieli te same dane, no to gdybyśmy się uparli, moglibyśmy zahardkodować dane testowe w skryptach i cały czas używać, na tyle na ile logika programu pozwala, od nowa i od nowa używać tych samych danych testowych.
Tutaj niestety się nie da, bo te dane są odświeżane co jakiś czas. No i wtedy tracimy dane. No i musimy wyprodukować jakiś mechanizm, który będzie albo wstrzykiwał dane do środowiska, nasze własne, albo będzie wyczytywał dane ze środowiska i reagował. Na przykład jeżeli mielibyśmy sklep sprzedający książki, no to najprawdopodobniej zrobilibyśmy tak, że wyszukujemy książki i znajdujemy jakąś losową książkę i za każdym razem może to być inna książka. Więc taki mechanizm trzeba by dołożyć do automatyzacji, automatyzacji testów. Zresztą bardzo często takie mechanizmy się dokłada, żeby dane nie były nudne, żeby dane nie były cały czas takie same. No więc mamy, biorąc pod uwagę powyższe informacje, określić, który z poniższych czynników może być największym problemem. No to zobaczmy. Dojrzałość procesu testowego. Tu niewiele wiemy o procesie testowym. Wiemy tyle, że aplikacja już jest, jest model V, więc prawdopodobnie skoro wiedzą, jaki model stosują, jest to model V, to pewnie model, to model testowania czy proces testowania też jest w miarę dojrzały. Dobrze, zaparkujmy to. Mam tutaj wątpliwość, czy to będzie dobra odpowiedź. Jeżeli nie będzie lepszej, to uznamy to za dobrą odpowiedź, chociaż wydaje mi się, że tutaj za mało czynników. Na pewno ten czynnik z danymi i problem z danymi nie wskazuje na proces testowy. B. Odpowiedź. Zasadność automatyzacji testów na danym etapie cyklu życia oprogramowania. No nie, bo wiemy, że system jest już dojrzały. To po pierwsze, bo jest na produkcji, po drugie cały czas jest update'owany, cały czas są wdrażane nowe wersje, wobec tego tutaj zasadność jest, nie ma problemu z zasadnością automatyzacji testowania. Czyli to nie będzie dobra odpowiedź. C. Częstotliwość używania. No nie wiemy w sumie, jaka jest częstość, częstotliwość używania, no ale system jest na produkcji, więc prawdopodobnie jest używany, więc tutaj z częstością używania systemu, bo zakładam, że tu jest częstość używania systemu, nie częstość używania automatyzacji, bo automatyzacji jeszcze tak na dobrą sprawę nie mamy, będziemy dopiero ją wdrażać. Wobec tego to też nie będzie dobra odpowiedź. I zobaczmy złożoność automatyzacji. To może być dobra odpowiedź. Na pewno jest lepsza niż A, dlatego że do procesu się nie odnosimy. A tak jak powiedziałem wcześniej, żeby zapanować nad tymi danymi, no to trzeba będzie trochę mechanizmów związanych z zarządzaniem danymi, czy ładowaniem, wstrzykiwaniem danych przez jakiś A P I, czy coś trzeba będzie dołożyć. To nam może skomplikować proces, czy samą automatyzację testów. Chociaż moim zdaniem to, że dane są odświeżane, to, to nie jest problem, bo to jest bardzo często.
Bardzo często bywa w projektach, że dane są odświeżane, albo dane są zmieniane, albo dane się spalają, bo na przykład jeżeli macie system bankowy, który wykonuje przelewy, to w pewnym momencie pieniądze Wam się skończą. Jeżeli sprzedajecie jakieś produkty i zdejmujecie je ze stanów magazynowych, no to po wykonaniu powiedzmy, nie wiem, trzech tysięcy obrotów skryptu sprzedacie trzy tysiące par butów i te buty mogą Wam się skończyć i wtedy skrypty będą failować, bo brakuje danych. Więc ja bym tu nie tragizował, no ale jeżeli mamy tak sformułowany scenariusz, jak mamy, no to z tych odpowiedzi najlepszą odpowiedzią jest D jak Dorota.